W tym filmie dwustu graczy Minecrafta weźmie udział w najbardziej ekstremalnym chowanym, jaki możecie sobie wyobrazić. Do swojej dyspozycji będą oni mieli te przeogromne miasto z tysiącami różnych miejsc na schowanie się. Razem z Polem będziemy musieli ich wszystkich znaleźć. A żeby było ciekawiej, do drużyny chowających zaprosiliśmy naszych kumpli youtuberów. A ich czas na schowanie się rozpoczyna się właśnie teraz.
Ej, gdzie wy jesteście? Ja chcę z wami się chować. Gdzie wy jesteście?
Dawaj, biegaj dookoła i się znajdziemy.
Widzę, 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 widzę was.
Ja widzę Dexiego i Esa, ja widzę Dexiego i Esa.
Dobra, spotkajmy się na środku, na środku się spotkajmy może.
Dobra, widzę cię, widzę cię, widzę cię, widzę cię.
Dobra, biegniemy po prostu, ja nie wiem gdzie biec, chodź, biegniemy!
Lecę na razie na południe, spróbuję się oddalić jak najbardziej od mapy. I chyba najlepszą taktyką byłaby woda. Pytanie, czy mogę się w niej tak po prostu schować, czy mogę spaść? O cholera. Dobra, już wiem.
Powiem wam tak, ja już tutaj raz wygrałem e, chowanego u Sagiego, więc no nie powiem, jestem w tym profesjonalistą.
Uczestnicy rozbiegli się po całej mapie, by znaleźć swoje kryjówki, a na liczniku zostały już niecałe dwie minuty.
Słuchajcie, ja bym się schował najdalej jak się da, bo wtedy mam najmniejszą szansę, że wiecie, nas znajdzie, nie?
Jaskinia, jaskinia jest, chodź, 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 chodź Damian, chodź kebab!
Ale tu jest ciemno w ogóle.
Dobra, ja bym poszukał jakiejś mega ciasnej dziureczki, gdzie możemy wpakować swoje y, fajne dupska. Ale mamy minutę, mamy minutę, to jest bardzo mało czasu.
Jestem, jestem ugotowany, sześćdziesiąt sekund. Wchodzę tu na drzewo, wchodzę tu na drzewo i się chowam.
Dobra, anyway, wchodzę do tego domku i po prostu się chowam. Mam nadzieję, że nikt mnie nie znajdzie.
Trzy, dwa, jeden, lecimy!
O w dupę, szukają, szukają.
Ja bym zaczął tak na spokojnie od odhaczenia jednego konkretnego terenu. A konkretnie sprawdziłbym, stary, całą tą zimę, nie? To jest dosyć mały teren. Ciekawe, ktoś tu na pewno się schował, stary. Prawie dwieście graczy na serwerze trochę już umarło, jak się chowali.
W ogóle ja przypominam, że ja mam ograniczoną widoczność przez to, że mam kominiarkę na głowie. I na pewno, na pewno, na pewno jest mi troszkę ciężej szukać.
A, no,
Nie. Jezus Maria, tu jest Polu. Przeleciał.
Ej, widziałem dwa niki, chodź do mnie.
Serio?
Tu, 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 patrz, patrz, patrz. Patrz, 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 patrz.
A są!
Dzień dobry.
Witam.
Do eliminacji uczestników na serwer wprowadziliśmy bronię, a pierwszą z nich był podstawowy pistolet. Przepraszamy, chłopaki.
Sorry.
Dwóch znalezionych, jeszcze sto sześćdziesiąt pięć osób. Ja pierdzielę.
Ja już spocony stary jestem. Tu jest jakiś... Mam! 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 Mam dwóch!
Rozwalaj, rozwalaj, rozwalaj ich od razu.
Przykro mi! Oj, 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 o, jeszcze dwóch kolejnych, stary! Kiwają mi główką, żebym ich nie zabijał. No cóż. I chłopaków nie ma.
Dobra, Polu, chyba trzeba użyć czegoś mocniejszego, by nie było im za łatwo.
O, człowieku!
<laughs> No.
Jak to wali!
Dostępne są cztery poziomy T N T, a z biegiem odcinka będziemy odblokowywać ich coraz mocniejsze wersje, kończąc na dosłownej bombie atomowej. Co to jest? Ej, patrz, patrz, ktoś użył drugiej szansy, patrz, przestraszył się.
Ej, dobra, użyłem tego, użyłem tego totemu, użyłem do tego totemu, jak chłopaki tu wbili.
Patrz, teraz jest nieśmiertelny, nie możemy go zabić. To Dravius, wytepało go stąd!
Ej, co?
Dobra, tepło mnie, tepło mnie. Let's go, o kurde, ej, dobra, gdzie ja jestem?
Dravius użył przedmiotu drugiej szansy, który ratuje gracza przed eliminacją i teleportuje go w losowe miejsce. No cóż, miał farta, bo przedmiot ten został wylosowany tylko dla garstki osób na całym serwerze. Za to my przeszukaliśmy całą zimę do końca i w końcu postanowiliśmy zmienić miejsce naszych poszukiwań.
Oj, na plaży chyba stary nikt się nie chciał opalać. A proszę, a jednak! O Jezu, jaka smutna buźka, Jezu, jakie słodziutki. Aaaa! <laughs>
Tu mamy takie domki kolorowe, widzisz? Taka cała szeregowa.
No ładnie jak w Anglii to wygląda.
No to dawaj od prawej strony od tego ostatniego, a ja od lewej i się spotkamy w połowie.
Dobra.
Dzień dobry, czy ktoś tu jest? Oj, tu jest idealna kryjówka. I mam cię tak?
jeden zero dla ciebie. Kto znajdzie więcej graczy tutaj?
Dobra, dobra, kto znajdzie? Dawaj, challenge, o stówę.
Dobra. Mam! Gdzie mi uciekasz? Stój! Jeden, jeden.
Ja szczerze tutaj bym coś, coś pod tymi pozwiedzał, popatrzył, co się dzieje na tej mapie. E, tam chyba coś, coś zostało spuszczone przez pana Sagiego w ten dźwig, e, ale to biegniemy sobie powoli, nie?
Mam! <laughs> Witam. Ej, nie uciekaj, ej! Słuchaj, Wejcu, ja chętnie bym z tobą pogadał, ale mam challenge o sto złotych, ja muszę go wygrać.
Ho, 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 ucieka mi Sagi, chodź tutaj!
Masz?
Chodź tutaj szybko, Sagi! Ucieka mi!
Widzę, widzę, widzę. Nice, znalazłeś. Ale jest mój. Dzięki za stówę.
Ej!
O, owca. Hej. Mogę cię bić? A może się tamte wody zaprowadzę, przyjaciółko moja kochana. Nazwijmy ją, widzowie, owca Beata. Owca Beata brzmi jak, brzmi jak całkiem fajna owca. Chyba nie, zostawiam ją.
Ej, ej, patrz, patrz, biegnie, biegnie, biegnie!
Co?
Ej, Esa, mam Esa!
Oj.
Halo, halo.
A było, a było już tak ładnie i spokojnie. Właśnie zwiedzałem, panowie, wiecie co? Nie, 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 proszę, pro...
Wejdź tu, wejdź tu, wejdź tu. No, no to Esik. Słuchaj, jak sprzedasz mi kogoś innego, to cię puścimy wolno.
Mógłbym sprzedać na przykład Dexiego.
O, Dexiego chętnie przyjmiemy lokację.
Powiem wam tak, jest taka dolna część mapy, tam jest taki pomarańczowy piasek. To tam z nim byliśmy na początku mapy, jest tam raczej na dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesiąt procent.
No to super, dobra. No to życzymy ci powodzenia. No to hej, nie?
Jestem wolny?
Chodź, Polu, chodź.
A, a...
Dobra, Polu, to wiesz co? Ja na razie bym odpuścił to miasto i poleciał prosto na tą messę. Ona jest po drugiej stronie mapy. Szukamy zielonego, będzie się wyróżniać tutaj, więc powinno być łatwo. I powiem ci szczerze mówiąc, użyjmy czegoś mocniejszego. On mówił, że Dexy był w jakiejś dziurze. O, tu może... <gasps> No, nie jest to Dexy, ale znalazłem kogoś. Okej.
O kurde, gdzieś tutaj nade mną lata Polu dosłownie. O!
Nie, nie gadaj. Dosłownie przeleciał obok mnie.
Stary, mi się wydaje, że my już tyle razy żeśmy przelecieli obok tego Dexiego, on pewnie nas widział i takie ha ha ha, ale noby.
Ej, S do mnie napisał, że Sagi mnie na messie teraz szuka.
No to nieźle.
Kurde, no tu się kończy już ta messa, zaczyna pustynia. Oj, mam kolejnego, ale to nadal nie jest Dexy. Gdzie jest Dexy? Ja muszę się coś dowiedzieć, ja nie będę tak wszystkich zabijać. Musimy go odnaleźć. Halo?
Hej.
Słuchaj, Blokuś, odpuszczę ci, ale potrzebuję od ciebie informacji, okej? Czy widziałeś na tej messie Dexiego?
Niestety nie.
Dobra, to w takim razie możesz uciekać.
Dziękuję ci bardzo.
Wysadziliśmy dosłownie połowę messy, a po Dexim było zero śladu, więc no cóż, S musiał nas okłamać. Dobra, Polu, S nas oszukał sto procent, naprawdę.
Właśnie też mi się tak wydaje, no nie ma, no nie ma go tutaj, stary, nie ma, przeszukaliśmy wszystko.
Nie, chodź, wracamy po S-a. Zabijamy go, nie ma szans. Chciałem go wypuścić, jeśli znaleźlibyśmy Dexiego.
Siema, ja ci chcę pomóc. Jak coś, to nie ja to robiłem, zwal to na kogoś innego.
A mogę tabliczkę? Mogę coś po sobie zostawić?
Dobra, jesteśmy już blisko. Dawaj, Polu. Ej, co tu się stało? Jak coś, Dexiego tam nie było. Aha, no to to już się domyśliliśmy, a ten gdzie?
Przysięgam ci, że to nie byłem ja, ja byłem cały czas z tobą na messie. To nie byłem ja, jakby, żebyś mnie nie podejrzewał.
Dobra, wiesz co? To jest chyba pora na T N T poziomu drugiego.
Uhuhuhu.
No dobra, no lecimy po prostu z tym, no szybko się uwińmy. Znajdźmy tego gnoja. Dobra, ten budynek chyba czysty. Teraz ten, wchodzę, dzień dobry. Chyba czysto. A McDonald? Może w Macu ktoś będzie?
Ej, czekaj, ja chciałem sobie zamówienie jeszcze złożyć szybko w maku.
Już chyba nie zamówisz. Patrz, gracz na dole, macha do nas.
O.
Co jest? Ej, on może nas prowadzi gdzieś. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, nie zabijaj go. Może on nam pomoże.
Dobra, Hipek, posłuchaj. Wiesz może, gdzie ktoś się znajduje? Jeżeli znajdziesz, pokażesz nam jedną osobę i będziesz wiedział, gdzie ona jest, to cię nie zabijemy.
Nie, dwie, no bo jedną to tutaj mamy. Dwie osoby.
A, no to dwie osoby.
Ja wiem tylko w okolicach, że tam na messie są osoby, bo widziałem jak ten, jak na Federwejsie byli.
Messa została już przez nas sprawdzona, ale jeżeli Hipek tak mówi, to wysadźmy ją do końca. No, to włączamy bombardowanie serwer. Cieszysz się, Hipek, że dzięki tobie zaraz zbombardujemy całą messę?
Jeszcze jak?
Idą gdzieś, właśnie idą.
Ej, co? Zbombardowany macie sześćdziesiąt sekund na ucieczkę, ty!
Co?
O, cholera!
Bion Messi!
Którą? Ale gdzie? Jak stąd, jak stąd wyjść? Jak stąd wyjść?
Nie wiem, biegnij do góry!
Góra, F K, F K, F K, góra, F K, góra!
Mamy przerąbane, panowie!
Ej! Snajperka! Był tam ktoś! Patrz, wchodzi, wchodzi, wchodzi do góry.
Co?
Patrz! Zabiłem! <laughs> Clarfield! Zabiliśmy Clarfielda, stary! No i dobra, i przy okazji yy, A W P odblokowaliśmy, możesz używać.
Nie, jak mnie zbombarduje, będzie źle!
O, stary, nie!
O, stary!
dziesięć sekund, dziesięć!
Ty, ja uciekłem, ja uciekłem, ja uciekłem, ja uciekłem. Ej, bomba, bomba lecą!
Co się dzieje?
Co jest?
Ty! Nie!
Ej, dawaj, ziduj, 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 ziduj!
Oj. Oj, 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 chyba, chyba, chyba Messa swoje pierwsze ofiary zdobyła.
Oj, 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 już się... Po, Dexy zginął!
Dexy zginął?
Ja nie mogę skakać.
Jak? Ja też nie mogę.
E, no podwójny jump, podwójny jump. O kurwa mać, ty złapie. Nie!
Nie!
Ja pie...
Dexy! Nie!
Żegnajcie!
Jakim cudem, co tam się musiało wydarzyć? Dobra, mamy Dexiego z głowy, nawet go... Nawet go nie musieliśmy zabijać. Dobra, Hipek, uciekaj, masz pięć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No i uciekł. Trzy osoby!
Dobra, wala, walimy ich, pyk!
Ktoś tu uciekał. Zauważyłem niki, chodź szybko, chodź szybko. Gdzieś tu... Są, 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 mam, mam, mam! Micza!
Sherman! Sherman i Mica!
Sherman! No i co? I co teraz?
Yy, I co teraz?
Cześć chłopaki!
Tym razem postanowiłem dać jednemu z nich szansę. Obu tych graczy dostanie zieloną i czerwoną wełnę. Jeśli jeden z nich wybierze zieloną, a drugi czerwoną, zostanie przy życiu gracz z zieloną wełną, a ten drugi, który wybrał czerwoną, tak właściwie się dla niego poświęci. W każdym innym przypadku oboje umierają.
No dobra, <laughs> zdecydowałem.
O.
Przepraszam, Sherman.
Nie musisz, bo to ty się poświęciłeś.
Dokładnie.
A!
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra.
Benek, cisza, idź stąd.
Ha, znalazłem chłopa ze skinem Stone'a. Ej, ja bym go dosłownie nie zobaczył, jakby on tu shiftował. No niestety.
O, czym ty strzelasz?
Minigunem, stary, bierz go do łapki. Nie gadaj!
Nie!
Drugą szansę użył, nie da się go zabić! Próbował przed nami uciekać, więc stwierdziliśmy, że nie zdaje on sobie sprawy, jak ten item dokładnie działa. Połączyliśmy się więc szybko z nim na Discordzie, chcąc go lekko zmanipulować. No i co, Dexterek? Już na mnie uciekniesz.
Ja wam, ja wam coś zdradzę, ja wam coś zdradzę, nie zabijajcie mnie.
O dobra, no, zdradź.
No.
Tam pobiegł Assassinek, S i Peter.
mhm. Wiesz, że nie musiałeś nam zdradzać, bo to cię tepa też w losowe miejsce na mapie, nie?
O. A, y, co?
Ale dzięki za informację.
Nie no, czekaj, może...
Więc ja tak dla pewności jeszcze bym tą zimę wyłączył, wiesz? No, wyłączamy ją definitywnie. Serwer, zbombarduj zimę. Patrz już z tej! Zobacz, ktoś ucieka.
Jeszcze.
Patrz ile osób, patrz. Oj.
Patrz na lewo.
Oj, oj, oj. Patrz do góry.
O, o,
Oj, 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 oj.
oj.
I zima została zbombardowana. Dobra, gdzie on mówił, że widział tamtych? Tu go spotkaliśmy i mówił, że w tamtą stronę, chodź. Musimy ich znaleźć, musimy znaleźć tego S-a. Nie daruję mu za tego fake newsa. Sprawdzaj wszystko, co możesz. Musimy ich znaleźć. Mam informację, że gdzieś tu są, tylko pytanie gdzie?
Rzucam.
Jest? I teraz pa.
No.
Tutaj?
Próbuj. Próbuj.
I tutaj double jump?
On działa.
Okej. Dawaj, dawaj kolejny.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Dawaj.
O, jest to, jest to, jest to też. Piotrek, dawaj, tyle.
A Piotrek?
Proszę, Piotrek!
Ej, ej, ej!
What the fuck, się zestresowałem.
O kurde! Zeskakujesz z tego dźwigu, klikasz literkę G.
O jest! G G,
Co ty mi zrobiłeś?
Asasinek nie żyje. Co się stało, Asasinek?
Byłem na dźwigu.
Mhm.
No i zahaczył mnie mój kolega z teamu. No i spadłem.
Mhm. Okej, czyli dostaliśmy info, że byłeś z Peterem i z S-em, że by, byliście na dźwigu, tak?
Ej!
Okej, dobra.
Nigdzie nie byliśmy.
Dobra, dzięki, dzięki. Narka, hej. Polu, dźwig.
Sprawdzam.
Szukaj dźwigu. Wszystkie dźwigi, jakie są na mapie. Widzę jeden dźwig.
Ja też widzę.
Mam Esa! Mam ich, mam ich wszystkich!
Masz?
Uciekają, uciekają przede mną! Nie ma S, Esie, nie ma Esie! I Peter. Ale poczekaj, poczekaj, kochaniutki, poczekaj. Ale nie uciekaj, poczekaj.
Okaż mi litość, błagam, wszyscy zginęli.
Powiem ci tak.
Sam.
Okej, więc jak widzisz, świecisz się.
No widzę.
Więc nie jesteś już w stanie przede mną uciec. Ja w tym momencie oddaję ci jedną z moich broni.
Uhuhu.
I masz mi zabić trzy osoby. I masz na to pięć minut.
Oj.
Jak w pięć minut mi ich nie zabijesz, przynajmniej trzech, no to idę po ciebie, a uwierz mi, <laughs> znajdę cię.
Dobra, widzowie, jest zadanie specjalne. pięć minut muszę zabić trzy osoby. Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Ja dosłownie jestem impostorem. Powiedz mi, że tu jesteś. Siema. <laughs> Dobra, zabijał. On... O, dobra, zabijał, zabijał. Udaje mi się, nie mogę na shifcie być. Dobra, zabity. Tu jeszcze jest jakiś ziomek. Tak. Ginie, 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 dobra. O, w dupę. Nie! Okej. Czyli jestem takim szukającym teraz przez chwilę. Mogę do wody wchodzić. Nic mnie nie powstrzyma. <laughs> Ha, ha, ha.
Dobra, no to myślę, że port możemy tak definitywnie odhaczyć. No to centrum w sumie jeszcze nieruszone zostało przez nas. Ale wiesz co? Mam super pomysł na sprawdzenie centrum. Musimy to użyć bardzo mądrze. Mamy tylko dziesięć łącznie. Najlepiej chyba wejść do środka i po prostu użyć w środku budynku. Pokażę ci.
Uuuu.
Pół budynku nie ma, stary.
Ej, stary, jak to wygląda w ogóle? Jak taki Pac-Man trochę.
Pyk. Nikogo? Kurde, stary, no bo te T N T nam się szybko kończą. One są mocne, ale mamy mega mało. No. Dobra, użyję, ale... Kurde, no nikogo tu nie ma w tych budynkach. Widzę kogoś w końcu! Co jest? Ej, gracz mi zniknął dosłownie sprzed oczu. Patrz. Co to?
No way, że ta mapa ma podziemia.
Nie ma szans, stary, nie ma szans.
Ja, nie, nie, nie.
Nie! Nie! Ja wychodzę!
To ma podziemia jeszcze, stary. Dobra, uwijmy się z tym szybko. Mamy minigana, to powinno jakoś pójść. Ja pierdzielę, tu jest tyle zakamarków. Mam go, mam go, nie uciekniesz mi stąd. Nie uciekniesz mi stąd, zapomnij. Zapomnij. Stary, znalazłem tego, co tu uciekł mi. Znalazłem, ale się ukrył. Oj, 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 oj. Tyle było z niego. Wiesz co, ja myślę, że te tunele chyba już dostatecznie sprawdziliśmy.
Ta, jest, jest już trzysta raczej.
Chociaż dla pewności możemy czegoś użyć.
W sensie?
Użyjmy sonaru.
Uuu, a jak to działa?
Więc tak, klikamy. I powinno nam podświetlić gracza, jeśli jest obok nas. Tak, tu jest, zobacz, udało się! Jest, mamy go! Sonar pomógł.
Mocne to jest.
W międzyczasie dostałem informację, że czas Petera na wykonanie zadania właśnie dobiegł końca, więc chcieliśmy zweryfikować, czy udało mu się pomyślnie je wykonać. No i co tam, kochaniutki, udało się?
No słuchaj, nawet z, z nawiązką. Cztery osoby.
No dobra, umowa to umowa. Efekt clear, Piotrek, szef, wypuszczam cię z klątwy, proszę.
O.
Jesteś wolny, możesz uciekać.
Papa Peter, papa, pa, buźka, pa.
Hej. Pa.
Sprawdźmy w końcu pustynię, bo w ogóle nas nie było jeszcze na pustyni. A wiesz, co się może nam przydać na pustyni?
Co?
R P G.
Uuu.
Witam, pustynia. Oj, fajne to R P G i dwie osoby znalazłem już. Jedna i druga. Jest domek? I nie ma domku. No nie wiem, użyję nawet tego ostatniego T N T, może... Tak, dobra, znalazłem dwóch. Witam, Noxis. Którego z was mam zabić? Okej, to dziękuję ci na razie. Kwaśny?
Mhm.
Słuchaj, decyzja należy do ciebie. Kogo mam zabić? Ciebie czy Noxisa? Zastanów się dobrze.
Nie, nie, mnie, mnie zabij, mnie zabij. On bardziej zasługuje.
Mam zabić ciebie, Kwaśny?
No,
Uuu.
no on bardziej zasługuje, no.
No dobra, powiem ci tak, Kwaśny. On wybrał, żeby zabić ciebie. A powiem ci, że... O. Masz dosyć dobre serce, więc pograj sobie jeszcze.
Jezu, dziękuję ci.
Tylko musisz się w jakiś sposób wydostać z tej dziury i...
Dobra.
Nie wiem, czy dasz sobie radę, tak szczerze mówiąc, jak na nią patrzę.
Dam sobie radę.
Na mapie wciąż ukrywało się ponad siedemdziesięciu jeden graczy. Dlatego razem z Polem postanowiliśmy się zająć teraz pustynią. Weźmy snajperki i zrobimy challenge. Nie ruszamy się stąd. Nawet jak zobaczymy, że ktoś biegnie, to się stąd nie ruszamy. Możemy go zastrzelić tylko i wyłącznie stąd. Dajmy im trzy minuty. Rozpocznijmy bombardowanie.
Oho.
Bardzo dużo czasu też.
To na luzie każdy ucieknie.
Widzę kogoś. Ale muszę mieć celny strzał. Jest za drzewami. Nie trafiłem!
Dwóch jest, dwóch!
Widzę.
Trzech!
Nie mogę trafić! Shit!
Ja też nie mogę!
Nie mogę go zabić, nie mogę ich...
Nie!
Jesteśmy, tragi jesteśmy tragiczni.
pa, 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 pa. Cio.
Zabiłem. Widzisz jeszcze kogoś?
Tak, widzę na moście, na moście, na moście, patrz. Biegnie Stone.
Wi widzę, widzę, widzę. Shit!
Pa, wraca!
Wierzę w niego strzelamy.
Dwóch!
Kolejny Do wody, Na dół.
dwóch jest! Do wody skoczył! Nie, i tamten też na dół!
Tyle ich mieliśmy, no. Jak ty strzelasz z tego?
No a ty jak strzelasz? Co, lepszy jesteś? Pamiętaj, że ja mam okulary, ja nie widzę!
A ja mam minus dziewięć dioptrii w lewym oku. Ale pytanie, stary, jak my to przeszukaliśmy? <laughs> I tyle ich wybiegło jak mrówek. O, rozpoczęło się bombardowanie.
No czekaj, jeszcze zobaczymy, ile osób zginie.
O, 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 giną. No i gdzie oni się niby chowali? No tyle, no biom wyłączony. Teraz mamy ich wszystkich w mieście. <laughs> O Boże, sześćdziesiąt sześć osób, stary, w tym mieście. Leży, dobra. I... I leży, dobra. Dobra, ej, teraz dobrze, dobrze nam zaczęło iść. Kolejni. sześćdziesiąt jeden osób tu się jeszcze gdzieś chowa. Wiem, co musimy zrobić. Chodź do mnie. Musimy to zrobić.
W sensie?
Chodź! Chodź, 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 chodź!
Aaaa!
Chodź! Tutaj! Chodź, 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 chodź. Dobra. Chyba może... Okej? Tyle?
Cio? O, ja pierdzielę!
Podświetliło! Zaraziło ich! Podświetliło, podświetliło! Chodź, szybko! Bomba zaraziła każdego gracza w obrębie wybuchu, przez co każdy z nich podświetlił się na kilkanaście sekund na zielono. Szybko, bo zaraz znikną!
Mam trzech!
Zabity, dobra.
Dobra, szybko! Ja pierdzielę, to jest walka z czasem, stary!
Naprawdę przepraszam, ale muszę się śpieszyć.
Sagi, szybko, bo zaraz się czas skończy.
Nie! I nadal pięćdziesiąt osób żyje, no. A dzień dobry. A dzień dobry. Masz jeszcze szansę to przeżyć, słuchaj.
No.
Wiesz, czy ktoś jest schowany po tej stronie mapy?
Mogę teraz nawet pokazać.
Nie, nie mów, że on się z nim jakoś dogaduje i nam po... i nas.
Nie.
Tu był te... O, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest.
O, dziękuję. Dziękuję za cenną informację. Może ktoś tu jeszcze będzie. O, jest jeszcze.
Nie!
Todo i Piotrek Szef.
O, jak się sypie. Jak się sypie.
No, nawet nie wiedziałem, że to jest Todo, od razu go zabiłem. To co myślisz, niszczyciel? Zabić jeszcze Petera, czy nie zabijać? Pozwolę tobie podjąć tą decyzję, czemu nie?
Nie, ja się, ja, ja, ja mówię, że nie zabijesz.
Jezus, znowu ma się mu upiec, serio. Wiesz, jakiego masz farta? Taki dobry widz.
O nie. Wybiera ciebie?
Wybrał mnie chyba.
Dravius, oni wszyscy tu siedzieli? Tu był Todo, Dravius i Peter Szef, czaisz? A gdzie jest Piotrek?
Uciekł.
No i co ty, Drawiusik, myślisz? Drugi raz cię nie odpuszczę.
Mm.
Ej, mówiłem, że cię znajdę, mówiłem, że cię znajdę.
Nie.
Mówiłem, że cię znajdę.
No dobra, no dobra, znalazłeś, ale y, daj mi uciec, proszę, proszę.
N- nie, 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 nie. Peter już uciekł dzięki tobie. Przepraszam cię, Dravius. Możesz... Co ty? Skąd ty miałeś drugie?
<laughs> No to nara! Wystarczyło mieć trochę szczęścia. Narka, miłego, może się spotkamy jeszcze.
Wiesz, że...
<laughs> Pozdro.
Nie no, nigdy więcej nie dajemy nikomu taryfy ulgowej.
Nie no dobra, odpalam swoją nuklearkę. Uuuu.
Dobra, podświetliło, podświetliło.
Leży? Erikson! Leży!
Witam. Mam go.
Piotrek!
Masz go? Gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest?
W podziemiach!
Mamy go, w końcu. Wiesz co? Nie ma już przebacz. Bierz minigana. Jesteś gotowy?
Dawaj razem, trzy, dwa, jeden!
Nie no, czy to serio już?
A, leży!
Po wyeliminowaniu Petera skupiliśmy się maksymalnie jak tylko się dało, dzięki czemu w kolejne paręnaście minut znaleźliśmy naprawdę sporą ilość graczy. Do tego znajdując ostatniego chowającego się twórcę, czyli Draviusa.
Nie, jakiś, jakiś ten, jakiś skaner użył.
Nie, Sagi, Sagi, tepnij.
Co? Masz Draviusa?
Mam.
No i co powiesz? A co, już myślałeś, że wygrasz kolejny raz?
Top pięć i tak jest zaszczytnym miejscem. Ja już kiedyś wygrałem, to w porządku, możecie mnie tutaj zastrzelić. Pozdrawiam was, widzowie.
Jeszcze czterech. A musimy w sumie znaleźć trzech, Polu. Musimy znaleźć trzy osoby na tej mapie. Na tej mapie. Czas na ostateczność. Skład szturmowy.
O proszę!
Witam panowie. No dobra, wasze zadanie jest jedno. Znaleźć trzy osoby, które dalej chowają się na tej mapie. Na mapie są cztery, wy musicie znaleźć tylko trzy, bo ostatnia osoba wygrywa, więc jak już zabijecie trzy osoby, to no nie zabijajcie ostatniej, okej?
Dobra.
Tak jest.
Dobra, lecimy.
Dobra. A więc panowie, czy jesteście gotowi, żołnierze?
Tak!
Tak! Czas rozpocząć szturm. Znajdźcie mi ich wszystkich.
Ej, Gregory znalazł! Gregory znalazł!
No way!
No i wykończył ją.
Nice. Jeszcze dwóch, stary. Jeszcze dwóch.
Jeszcze dwóch. Kto został?
Zostały ostatnie dwie osoby na całej mapie. Każdy z naszej armii szukał ostatniego celu, gdy nagle... Polu, info, info dostałem, mają, mają ostatniego!
Mają?
Dobra, Polu, chcesz czynić honory?
Dawaj razem, wspólnie. Gotowe? Trzy, dwa, jeden. Let's go!
Mamy zwycięzcę.
Mamy zwycięzcę.
Szach Max. Zrobił szachmat.
Szachmat!
Szachmat zrobił szachmat.
Szachmat!
Gdzie on był?
Dawaj go tutaj.
Patrz!
Ja pierdzielę!
Siedział stary na końcu drogi w jakiejś dziurze. Praktycznie poza miastem. Nie dziwię się, że go nie znaleźliśmy. No way, stary, ale kryła.
No way.
No stary, patrz. Widzisz to, całe wybuchło i idealnie wydrążyła się dziurka, której przeżyłem do końca.
Mhm.
Nieźle. No to stary, ja ci gratuluję. Kończymy ten odcinek, bo trwał już bardzo długo. A ty wygrywasz skromne tysiąc złotych. Gratuluję.
Let's go!